Zobaczymy, 4 minuty ma.
Kiedyś nie było tam miejsc dla takich jak ja i skład. Ktoś temu musiał postawić kres. Wyszło, że to jestem ja. Znam swoją wartość pewną.
Dziękuję, czwarty miesiąc.
Zbijam pięć armią ze mną. Próbują wbić się tu z zewnątrz goście. Nawet nie dałem im zerknąć. Za mało dałem od siebie, za to, że chciałem od siebie, to wiem. Ale żadna z tych rzeczy dziś nie znaczy wiele. Wygramy tę wojnę, ja stoję na czele. Niech mi wykręcą aferę, niech mi wykręcą dramaty. Dawno straciłem obawy, że któreś ich słowo jest w stanie mnie zaszyć. Przestałem patrzeć na koszta, te parę złotych tej reszty se zostaw. Babcia się martwi, że wciągnie mnie forsa. Chciałem po prostu, by była radosna. Wychodzę dalej tam, gdzie mam się spotkać. Wychodzę dalej tam.
Zobaczymy, jak tuszą na winie.
Mamo, nie zgubił świat, a nie parę groszy i paru idiotów. Jestem wysoko, nie mogę opuścić mych lotów. Z tego powodu się gotuj. Nie powiem, że sram na to siano, bo się przyda w sumie. Wystawił łeb kubunia, nagle wyłapują w tłumie. Wiem, że mnie kocha, ona widzi demona.
No nie mój lot, ale bungę dobrze, dobrze. Fałki też, no.